Witamy wszystkich serdecznie.
Zapraszamy do oglądania pięćset czterdziestego siódmego odcinka Faktów Czwórki.
Dzisiejszy program poprowadzą Dawid
i Weronika. W programie zobaczymy
koncert życzeń dla mam, klasę ósmą B podczas terenowej gry Paintball, solowy występ Ani z czwartej A podczas konkursu piosenki, Dzień pszczoły w klasach drugiej A, atrakcje i wyjścia z okazji Dnia Dziecka, rozmowy o emocjach w klasie pierwszej B, przypomnienie o zwrotach książek i podręczników, zaproszenie na piknik czytelniczy, wyniki z trójboju i czwórboju lekkoatletycznego.
Wspaniały upominek artystyczny przygotowała klasa pierwsza A dla swoich mam.
Zobaczmy fragmenty występu pierwszaków.
Dzień Mamy jest jednym z najpiękniejszych świąt w roku. Uczniowie klasy pierwszej A postanowili wyjątkowo uczcić ten dzień. Dzieci wyraziły swoją wdzięczność, miłość i szacunek do mam poprzez koncert życzeń. Obdarowały też swoje mamy własnoręcznie wykonanymi bukietami kwiatów. Podczas słodkiego poczęstunku wszyscy wspólnie obejrzeli nagranie, na którym dzieci opowiadały o swoich mamach. Można było zobaczyć uśmiechnięte i wzruszone twarze gościń. W ostatniej części spotkania zorganizowano konkurs bajkowy, w którym mamy odgadywały tytuły dobranocek. Z niewielką pomocą swoich pociech świetnie sobie z tym poradziły. Atmosfera spotkania była wspaniała i na pewno na długo zapadnie w pamięci wszystkich.
Moja mama jest bardzo kochana. Moja mama jest najkochansza na całym świecie.
Moja mama jest kochana i pracowita.
Moja mama jest kochana. Moja mama jest kochana.
Moja, moja mama jest kochana.
Moja mama jest najlepsza na całym świecie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam, a to nasze mamy!
Dzieci uczęszczające na zajęcia z kodowania z klas pierwszej A, drugiej A i drugiej B zaprogramowały dla swoich mam niespodziankę. Były to piękne, kolorowe kwiaty, po których poruszał się Ozobot. Z pewnością mamusie będą dumne ze swoich małych, zdolnych informatyków. Życzę mojej mamie dużo szczęścia, radości z pracy, pomyślności i pieniędzy, które są bardzo potrzebne.
W ramach odreagowania po egzaminie ósmoklasisty uczniowie klasy ósmej B udali się na grę terenową Paintball.
Przednia zabawa połączona z ruchem była świetną odskocznią po trudach egzaminów.
Po intensywnych, pełnych emocji trzech dniach egzaminacyjnych uczniowie klasy ósmej B wraz z wychowawcą musieli solidnie odpocząć. W tym celu udali się na pole paintballowe do Poręby Wielkiej. Tam podczas zabawy podzieleni na drużyny trenowali współpracę w swoich teamach, spajali więzi klasowe, uczyli się szacunku do przeciwnika i gry fair play. Dzięki dostarczeniu dużej dawki pozytywnych emocji i adrenaliny młodzież doskonale odreagowała egzaminacyjny trud. Całość zwieńczył wspólny grill, idealny na uzupełnienie kalorii spalonych podczas gry. Reset poegzaminacyjny wypadł na szóstkę. Mamy nadzieję, że wyniki testów będą równie udane.
Szkolna telewizja chętnie prezentuje pasje, sukcesy i pozaszkolne występy naszych uczniów.
Ostatnio kibicowaliśmy Ani z klasy czwartej A podczas trzeciego powiatowego konkursu piosenki dziecięcej.
Podczas trzeciego powiatowego konkursu piosenki dziecięcej zorganizowanego przez M D K Oświęcim, oprócz naszego szkolnego chóru wystąpiła też Ania z klasy czwartej A. Co prawda nie reprezentowała ona w konkursie naszej szkoły, ale mocno jej kibicowaliśmy. Posłuchajmy fragmentu jej solowego śpiewu.
Parasole już wybiegły na ulicę i witają się ze sobą. A kalosze wystrojone na różowo gonią za najnowszą modą. Od siniaków zachorować można smucić się na przykład, że do szkoły chodzić trzeba lub że ktoś popatrzył krzywo. Tak po prostu żyć się nie da. Nad dachami dziś różowe płyną chmury, pełno ich na całym niebie. Z takich chmur, jak wiesz, różowy deszczyk pada, różowo pada na ciebie.
Pracowity pszczeli świat poznawali uczniowie klasy drugiej A.
Ramki, dmuchawy i kapelusz z siatką to tylko niektóre akcesoria pszczelarzy, które poznali.
dwudziestego maja obchodzony był Światowy Dzień Pszczół. W związku z tym klasa druga A wzięła udział w zajęciach o tej tematyce. Uczniowie poznali znaczenie pszczół dla przyrody i człowieka. Przypomnieli sobie, że najważniejszym zadaniem pszczół jest zapylanie roślin, co przyczynia się do zawiązania owoców i wydania nasion. Poznali też pracę pszczelarzy, czyli osób, które na co dzień zajmują się tymi owadami w swoich pasiekach.
Dzieci dowiedziały się, czym grozi człowiekowi brak pszczół i jakie zagrożenia czyhają na te owady. Na zakończenie zajęć wszyscy spróbowali pysznego, słodkiego miodu. Warto zapamiętać, że to naprawdę cenny produkt, bo pszczoły muszą odwiedzić około czterech milionów kwiatów, aby zebrać nektar na jeden kilogram miodu. Jedna pszczoła robotnica może wyprodukować w całym swoim życiu miód w ilości jednej dwunastej łyżeczki od herbaty.
Pszczelarz idzie do ula w specjalnym stroju, żeby nie pogryzły go pszczoły. Z plastrów pszczoły wkładają nektar, a potem powstaje miód. W takich pojemniczkach można kupić matki pszczoły do ula.
Pszczoły ciężko pracują, a my mamy taki pyszny miód.
Taką odymiaczką pszczelarz uspokaja pszczoły.
Coroczny Dzień Dziecka jest świętem pełnym radości i atrakcji dla dzieci.
Zobaczcie, jak różnorodnie klasy spędziły ten dzień.
W Dzień Dziecka klasa trzecia A odwiedziła Komendę Powiatową Policji w Oświęcimiu. Uczniowie zwiedzali budynek komendy oraz zapoznali się z pracą policjanta. Mogli przymierzyć kamizelki kuloodporne i potrzymać policyjną pałkę. Zajrzeli też do salki ćwiczeń, w której policjanci trenują swoją kondycję. Najwięcej emocji wzbudziła wizyta na policyjnym parkingu. Tam uczniowie wsiadali do radiowozu i włączali sygnały ostrzegawcze. Po takiej ilości wrażeń konieczna była na ochłodę porcja pysznych lodów.
Pierwszego czerwca, czyli Dzień Dziecka w świetlicy upłynął niezwykle uroczyście i wyjątkowo słodko. W tym dniu jedna z sal zamieniła się w małą gastronomię obsługiwaną przez panie ze świetlicy. Miały na tę okazję fartuszki i rękawiczki. Wyglądały nietypowo, bo przecież na co dzień prezentują się całkiem inaczej. Najważniejsze, że efekt tych prac był wprost oszałamiający. Każdy z nas, czyli świetlicowe dziecko, otrzymał świeżutkiego, pysznego gofra z bitą śmietaną, cukrem pudrem i owocami. Pycha! Uszczęśliwieni i uśmiechnięci byli wszyscy. Radości dopełniły też gry na świeżym powietrzu i zabawa z bańkami mydlanymi. Dzień Dziecka raz w roku to stanowczo za mało. Postulujemy o wprowadzenie go w naszej świetlicy raz w miesiącu.
Każdy człowiek odczuwa wiele różnych emocji.
Uczniowie klasy pierwszej B uczyli się, jak je rozpoznawać, nazywać i jak sobie z nimi radzić.
Uczniowie klasy pierwszej B rozmawiali podczas zajęć o emocjach. Opowiadali, w jaki sposób wyrażają różne swoje stany i łączyli je z konkretnymi sytuacjami. Na forum klasy i grupach dyskutowali, jak radzić sobie wtedy, gdy pojawiają się emocje, z którymi nam jest źle. Na podsumowanie tematyki podczas zajęć origami wykonali składankę, w której umieścili buźki przedstawiające wybrane emocje.
Przypominamy wszystkim uczniom, że do szóstego czerwca należy zwrócić do biblioteki wszystkie książki.
Przygotujcie też odpowiednio do zwrotu podręczniki.
Przypominamy wszystkim uczniom, że w związku ze zbliżającym się zakończeniem roku szkolnego do szóstego czerwca należy oddać wszystkie zaległe książki do biblioteki. W dniach od dwunastego czerwca uczniowie będą zwracać podręczniki szkolne. Harmonogram zwrotów zostanie podany przez wychowawców. Przypominamy, że klasy trzecie i szóste miały w tym roku szkolnym zupełnie nowe egzemplarze podręczników, dlatego prosimy o szczególne zwrócenie uwagi na ich stan. W przypadku uszkodzenia, zniszczenia lub zgubienia podręcznika prosimy o pilny kontakt z biblioteką. Należy zadbać o odpowiednie przygotowanie podręczników do zwrotu. Zdejmijcie okładki, wymażcie wszystkie wpisy ołówkiem, usuńcie wszelkie zaznaczenia, powyciągajcie kartkówki, znaczniki i listy miłosne. Prosimy też poodginać ośle rogi i uwaga, najważniejsze, należy spakować cały komplet podręczników. Kompletny zestaw podręczników trzeba przynieść w wyznaczonym dniu, zgodnie z harmonogramem, o którym poinformuje Was wychowawca. Właściwe przygotowanie podręczników do zwrotu ułatwi i przyspieszy ich odbiór. Szczegółowe informacje znajdziecie na plakatach i w w w szkoły.
siódmego czerwca odbędzie się w naszej szkole wielka akcja z okazji dwudziestego drugiego Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom.
Przejdziemy w paradzie pełnej waszych ulubionych bohaterów książkowych, wykrzykując hasła zachęcające do czytania. Jesteście gotowi?
Zapraszamy wszystkich uczniów do wspólnego świętowania dwudziestego drugiego Ogólnopolskiego Tygodnia Czytania Dzieciom. siódmego czerwca na lekcji trzeciej odbędzie się piknik czytelniczy pod hasłem Książka jest jak ogród. Każda klasa proszona jest o wybranie ulubionej książki oraz przebranie się za jej bohaterów. Należy też wymyślić wyrażenie zachęcające do czytania wybranej przez Was książki oraz wykonać plakat lub transparent z hasłem promującym czytanie. Podczas pikniku przemaszerujemy całą szkołą przez Plac Pokoju, zachęcając przechodniów do czytania książek. Organizatorzy przygotowali upominki w postaci zakładek do książek z hasłem obchodów, które będą rozdawane podczas akcji. Piknik zakończymy wspólną recytacją znanego wiersza, włączając się w tym samym w próbę pobicia rekordu w jednoczesnym czytaniu.
Z kolejnymi sukcesami wrócili nasi sportowcy.
Były to zawody w trójboju i czwórboju lekkoatletycznym.
Najważniejszymi zawodami dla uczniów z klas trzecich i czwartych był trójbój lekkoatletyczny. W jego skład wchodzą następujące konkurencje: bieg na sześćdziesiąt metrów, skok w dal i rzut piłeczką palantową. Mistrzostwa miasta w tej dyscyplinie odbyły się na stadionie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Oświęcimiu. W zawodach tych wzięły udział dziewczęta i chłopcy z naszej szkoły. W drużynie dziewcząt startowały Julia Wieczorek, Antonina Bulek, Ola Stefankiw, Kinga Piecha, Kornelia Misik i Emilia Łukaszka. W punktacji drużynowej dziewczęta zajęły trzecie miejsce, zdobywając brązowy medal. Najwięcej punktów dla drużyny uzyskała Julia w biegu na sześćdziesiąt metrów oraz w rzucie piłeczką palantową. W skoku w dal najlepsza była Antonina Bulek. W drużynie chłopców wystartowali Jan Duran, Miłosz Gworek, Mateusz Mazgaj, Sebastian Mikołajczyk, Piotr Sporysz i Dawid Żurawski. Najwięcej punktów dla drużyny uzyskał Miłosz. W punktacji łącznej nasi chłopcy zajęli drugie miejsce. Brawo, czwóreczka! W Mistrzostwach Miasta w czwórboju lekkoatletycznym naszą szkołę reprezentowały dwie drużyny, dziewcząt i chłopców. W punktacji końcowej chłopców przedstawiciele naszej czwórki zajęli trzecie miejsce. Reprezentacja wystartowała w składzie: Kacper Czekaj, Bartłomiej Szygulski, Jakub Nagi, Piotr Górniak, Jeremiasz Krzyżecki, Mikołaj Worek i Marek Dejko. Najwięcej punktów dla drużyny zdobył Marek Dejko, wygrywając konkurencję w skoku w dal. Kacper Czekaj zdobył najwięcej punktów w biegu na tysiąc metrów, a Piotr Górniak i Jeremiasz Krzyżecki w biegu na sześćdziesiąt metrów. W drużynie dziewcząt w czwórboju lekkoatletycznym wystartowały Julia Kopeć, Gabriela Opala, Ida Borowska, Lena Janus, Ewa Gwóźdź, Wiktoria Szymeczko, Milena Matys, Milena Kapitan oraz Kalina Grochal. Najwięcej punktów dla drużyny uzyskała Gabrysia, wygrywając bieg na sześćset metrów i rzut piłeczką palantową.
W skoku w dal najwięcej punktów uzyskała Julia Kopeć, a w biegu na sześćdziesiąt metrów Ida Borowska i Wiktoria Szymeczko. Drużynowo nasze dziewczęta w Mistrzostwach Miasta zajęły pierwsze miejsce i awansowały do zawodów powiatowych, które odbyły się w Brzeszczach. Tam nasze dziewczęta zajęły drugie miejsce. Najwięcej punktów dla drużyny zdobyła Gabrysia Opala. Gratulujemy naszym wspaniałym reprezentantkom. Jesteśmy z nich dumni i życzymy im dalszych sukcesów.
pięćset czterdziesty siódmy odcinek Faktów Czwórki prowadzili Dawid
I Weronika. Oglądajcie nas całą rodzinką, śledźcie nasz fanpage na Facebooku. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!